Militech nie.
Militech nie potrafi szyfrować danych. Ale musztrowanie trepów wychodzi im nieźle. Szeregowy? Do pierwszego stanowiska. Raz, raz. Krok po kroku przejdziemy przez ten faszystowski plac zabaw. No, na co czekasz? Przejdziemy sobie program szkoleniowy ze strzelania taktycznego. Tak na rozgrzewkę. Wi, nie jesteś głupszy od rekruta Militechu. No dalej. Tak myślałam, że to nie będzie dla ciebie jakoś specjalnie trudne. Może trochę to podkręcimy? Nieźle, ale załóżmy, że cel też ma broń. Zwiedzasz sobie? Nie stój tak, schowaj się. Okej, oberwałeś. Użyj reanimatora, żeby wyleczyć obrażenia. Gotowy? To przejdź do strefy treningowej. O, patrz, tym razem przyprowadził kolegów. Do roboty. Jest dobrze. Stań na platformie i jedziemy z tym dalej. Do ćwiczeń, rekrucie! Teraz zajmiemy się hakowaniem. Trochę podrasowałam ich materiały. Program szkoleniowy z wykorzystania technologii w warunkach bojowych. W języku korpów nawet hakowanie brzmi kurewsko nudno. Musisz zhakować ekran, żeby odwrócić uwagę strażnika. Korpo srorpo. Styl ponad treścią. Dobrze. A teraz zajdź go po cichu. Dobra, jest twój. Załatw go. Podczas akcji nie możesz zostawiać za sobą śladów. A zwłaszcza trupów. Przenieś i ukryj gdzieś ciało. Okej. A teraz spróbuj pozbyć się go jednym płynnym ruchem. Skup się, Wi. Jazda, dasz radę. Czas na hakowanie operatorów wroga w czasie rzeczywistym. Baw się dobrze. Teraz zdetonuj granat.
Widzisz, wystarczy wyłączyć myślenie i słuchać rozkazów, jak w Militechu. Pod moim światłym dowództwem zajmujesz pierwsze miejsce. Stań na podium. Algorytmy Militechu zaliczyłyby ci to szkolenie. Są jeszcze inne scenariusze, jeśli masz ochotę potrenować. Ale jeżeli chcesz, możesz skończyć już teraz. Ale pamiętaj, że na ulicy nie będzie podpowiedzi i drugich szans. Potrzebujesz zaproszenia na piśmie? Dobra, najpierw potrenujemy skradanie się. Kryj się, szybko. Świetnie, teraz powoli przesuwaj się w kierunku wyjścia. Masz być niewidzialny. Skradanko, Vi, jak ninja w braindance'ie. Teraz to samo, tylko z kamerą. Dobra robota. Stań na platformie, żeby wyjść z symulacji. I walki i kończymy zabawę. Teraz walka w bliskim dystansie. Spróbuj go obezwładnić. Lekko nie będzie. Okej, wystarczy. A teraz może dobierzemy ci kogoś w twojej kategorii wagowej. Zmieniam z łatwego na normalny. Ten typ potrafi blokować twoje ciosy. Teraz będą nudy. Nauka obrony przed ciosami. Po zadaniu ciosu gostek na chwilę straci równowagę. Wykorzystaj ten moment do kontrataku. Gostek to ładne imię, więc nie zmieniamy go, ale dla odmiany spróbuj unikać jego ciosów. Mój uczniu, poznałeś już wszystkie tajniki drogi Gostka. Nadszedł czas na ostateczny test wszystkiego. Jak w filmie. Przejdźmy do broni białej. Weź miecz. Dobrze. A teraz pokaż, czego się nauczyłeś. Pięknie. Widać, że już się rozkręciłeś. Wskakuj na platformę. Powodzenia, Vi. Klientka nazywa się Sandra Dorset. Jej biomonitor zniknął z radaru parę godzin temu. Chyba ją porwali. Możliwe, że już nie żyje. Nie wiadomo, czy zdążyliście. Drużyny. Urocze. Jak chcieliście kogoś miłego, to trzeba było zadzwonić na telefon zaufania. Lokal dwanaście trzydzieści siedem. Dziewczyna powinna być w środku, ale nie mam odczytu z jej biomonitora. Nie wiadomo, czy jeszcze żyje. Mam nadzieję, że nie jest za późno. Macie mało czasu.
Spróbuj zhakować drzwi. Możesz je obejść sam? Uważajcie. Nadchodzi kolejna dostawa ciał. Zbliżają się. Zanim pójdziecie dalej, wyczyśćcie teren z osiadłych. Nie chcecie dostać kuli w plecy albo wyprowadzać stąd dziewczyny pod ostrzałem.
Zaraz się skończy rumakowa... Kabrona!
Pokój jest połączony z balkonem.
Pierdolcie się!
Okno po twojej lewej. Daj mi sekundę na odblokowanie go. Otwieram też drzwi do jego pokoju. Uważajcie na siebie. Brak ruchu na sensorach. Hmm, wygląda na to, że jest czysto. Szukajcie. Musi gdzieś tam być. Zdążyliśmy? Jest cała? Podepnij się do jej biomonitora. Sprawdzimy, co z nią. Nie będzie tego pamiętać. Zostanie jej najwyżej skaza w podświadomości. Odpal jej biomonitor. Musimy sprawdzić, w jakim jest stanie. Musieli jakoś zablokować sygnał. Zhakowali jej biomonitor, podmienili firmware albo wpuścili wirusa. Coś, czego każdy może użyć. Mam pomysł. Sprawdźcie jej gniazdo neuralne. W środku może być drzazga blokująca sygnał z biomonitora. Musisz sprawdzić biomonitor. Jeżeli zablokowali odczyt, a dziewczyna ma krwotok wewnętrzny, to ugotujesz ją na dobre. A biomonitor? Coś się zmieniło?
Witaj, Sandro.
Wi, co tam się dzieje? Dobra robota, chłopaki. Ja też znikam, widzimy się później.
Night City. Moimi gośćmi są przewodniczący kongregacji Kościoła Eliasza
Tak?
Zapomniałam.
Ostatniego Oswobodziciela, a także zmora działu P R Arasaki, czyli wielebny
Znajoma netranerka ma coś, co może ci się przydać. Wysyłam ci namiary na nią. Cześć, Vi, co tam? Nie jesteś sam? Mhm. Dobra, mów o co chodzi. Oprowadzę cię po tym braindance'ie. Podpinam się do twojego sprzętu. Musisz dać mi dostęp. Otwieram port jeden siedem siedem dziewięć. Jest pod bezpiecznym protokołem. Dobra, wchodzę. Powinieneś dostać wezwanie właśnie... teraz. Sekundka. Okej, jakość połączenia sprawdzona. Ustawiam nam tymczasowy lot. I... jestem. Wszystko gotowe. Vi, musimy się dowiedzieć, gdzie Yorinobu trzyma relik. Oglądaj uważnie. Musisz podsłuchać tę rozmowę, Vi. Tam może być coś ważnego.
Marzeniach o świecie, którego już nie ma.
Nie. Drogi. Wkrótce będziesz mieć takie bąbelki w realu.
Którego może nigdy nie było.
Rozłączył się. Przewiń do momentu, gdy zaczynają rozmawiać. Musimy ich podsłuchać. Skup się na istotniejszych sprawach, Vi. Cholera, kamery. Wbudowane czujniki ruchu, reakcja na sygnatury termiczne, system I F F. Ta, jeśli tylko dostanę się do ich wewnętrznej sieci. System alarmowy. Najnowszy firmware, ale ptaszki ćwierkają w B B S-ie, że ta wersja jest dziurawa jak sito. Wygeneruję klucze i podrobię ich sygnatury. Słyszę coś? To dźwięk wentylatorów i systemów chłodzenia. Chyba serwer. Jednostka sterująca urządzeniami w apartamencie. Słyszałeś? Gdzieś tutaj jest dokumentacja dotycząca reliku. Rozejrzyj się.
Wieżyczki automatyczne. Najnowszy model skanerów. Jednostka centralna podłączona do ich systemu. Z zewnątrz nie będę miała szans. Muszę najpierw sprawdzić, w jaki sposób są podłączone do systemu. Wszystkie ich systemy bezpieczeństwa podłączone są do wewnętrznej sieci hotelu. Musimy zdobyć Flatheada, inaczej nie wyłączymy tych systemów. Nie ma szans. A przynajmniej ja nie mam lepszego pomysłu. Naładowany, zabezpieczony. Dobrze wiedzieć, nie zapomnijcie o tej spluwie w trakcie skoku. Według tych instrukcji relik musi być przechowywany w specjalnym kontenerze termicznym. Chodzi o utrzymanie stałej niskiej temperatury. Lepiej nie, moglibyście go uszkodzić. Włącz w edytorze wykrywanie warstw termalnych. To powinno ułatwić znalezienie miejsca, gdzie Yorinobu trzyma relik. A, klimatyzacja. Standardowy model na wyposażeniu hoteli tej klasy. Temperatura zgadza się z wytycznymi dokumentacji, ale ukrycie biochipu w takim miejscu nie wchodzi w grę. Za duże ryzyko uszkodzenia i wahań temperatury. No, no, Donagis. Być może pan Arasaka ma powód do świętowania. Naprawdę myślisz, że relik mógłby być tutaj przechowywany? Za niska temperatura, za duże ryzyko wahań. To zwykła kuchenna chłodziarka w zabudowie. Poziom temperatury nie zgadza się z wytycznymi. Tu nic nie znajdziesz. Mamy sygnaturę termalną, która pasuje do specyfikacji z dokumentów. Mhm. Mamy to. Dobra robota. Chyba mamy już wszystko. Wychodź z edytora. Dobra robota. Widzimy się wkrótce. Pierwszy raz na żywo.
Dzięki za pomoc u kosiarzy.
Parę szumowin w mieście mniej.
Ta, nabiliśmy punkty u tego u góry.
Jackie. Co? Też mnie to zaskoczyło. Omówiliśmy z Dexem szczegóły. Operacja wygląda na dosyć prostą. Z pomocą T-Bug oraz Flatheada. Po cichu, bez zwracania na siebie uwagi i najlepiej bez ofiar. Może dlatego, że to jest jedyna korporacja prowadzona przez sztuczną inteligencję. Nie zadaję zbędnych pytań. Ty jesteś Ramon Victorino, a ty Harry Conwell. Yorinobu praktycznie nie ma ochrony. Trudność stanowią zabezpieczenia samego apartamentu. Żeby je ściągnąć, musimy unieszkodliwić rezydenta. To główny netrunner w Konpeki. Monitoruje sieć dwadzieścia cztery godziny na dobę. Problem? Pomieszczenie, w którym przebywa rezydent, można otworzyć tylko od wewnątrz. Tutaj do gry wkracza Flathead. Wpuścicie go do systemu wentylacyjnego, a potem z jego pomocą unieszkodliwicie netrunnera. Flathead będzie musiał tam zostać podpięty do rezydenta, ale dzięki temu będę w stanie otworzyć wam penthouse. No i musicie się ładnie ubrać. Ja też się zbieram. Muszę się podpiąć, żeby was nawigować w trakcie. Jak macie coś jeszcze, to ostatni moment. Myślę, że zaprowadzi mnie prosto na Kretę, gdzie spędzę resztę dni w luksusie i lenistwie.
Przyślij mi pocztówkę.
Raczej nie będę podtrzymywać starych znajomości. Bez urazy. Marek Aureliusz powiedział, wszystko co słyszymy jest opinią, nie faktem. No to do roboty. Hej, wszystko w porządku? Ustawiłam nam szyfrowane połączenie, żeby móc was nawigować na miejscu. Zadzwoń teraz do Jackiego. Zobaczymy, czy synchronizacja działa. Największe występki wynikają z nadmiernych pragnień, a nie z konieczności.
Że co?
Arystoteles, rozumiem, że mnie słyszysz. Jakbyś jeszcze coś z niego rozumiał. A ty, Vi, słyszysz? Pieprzcie się. Świetnie. Wygląda na to, że wszystko działa. Jesteśmy w kontakcie. Rezerwacja jest na ciebie, Jackie. Macie spotkanie z Hajime Takim z działu technologii wojskowych. Papiery są na Flatheada. Cholera. Tego nie było w planie. Vi, zagadaj ją. Miałeś ją zagadać. Stevie Shaviro, asystentka Hajime Takiego, w czym mogę pomóc? Victorino, już jest? Doskonale, proszę go posłać na górę. Miałeś ją zagadać, Vi. Wszystko mam za was robić. Cholera. Tego nie było w planie. Vi, zagadaj ją. Nowa Barcelona? Naprawdę? Jackie, skończ się wygłupiać.
Jak udało ci się poderwać?
Nie wybrałam go dla walorów estetycznych. Stąd jest najbliżej do Netrunnera. Teraz odpalacie Flatheada i znajdujecie wejście do szybu. Prostota jest najbardziej kunsztowna. Nie, to moja dewiza. Uruchom skan i poszukaj. Okej. Jackie, skończyłeś? Będziecie się gapić? Trzeba nim pokierować zdalnie. Vi, weź od Jackiego chip kontrolny. Podłączę twoje Kiroshi do monitoringu, żebyś pomógł botowi znaleźć drogę. Lepiej zrezygnować z prywatności, niż stracić życie. Na nasze szczęście Yorinobu ma większe jaja. Penthouse nie jest monitorowany. Uważaj, przełączam cię na widok z kamery. Twój błędnik na chwilę zwariuje.
Odcięci od swoich domów, miejsc pracy.
Prowadź go do następnego otworu wentylacyjnego.
Arasaka pokryje
Przełączam cię na następną kamerę. Co znowu? Trzeba odwrócić jej uwagę. Hmm. Co tam jest w sieci? Szukaj dalej. Nie przyda nam się. Ech, chyba się nie przyda. Nie. Bingo. Wyślij do niego Flatheada. To nie jest szczyt moich możliwości.
No, wiesz, ile te zwierzęta kosztują?
No dalej, nie mamy czasu. Rezydent jest tuż za drzwiami. Niech Flathead sforsuje zamek. Cholera. No to inaczej. Pomyślmy. Za drzwiami jest druga kamera, ale wyłączona. Tak. Rozejrzyj się za gniazdem sieci C C T V. Teraz przełącz się na drugą kamerę.
Wszystko zgodnie z planem. Jeden netrunner, ale sto operacji na sekundę. Unieszkodliwiamy go. Musisz się do niego podpiąć flatheadem. Mhm. Zaraz podeślę ci autorskiego demona. Wiesz, że musisz podpiąć bota bezpośrednio do jego fotela? No to czyń honory. No, ale najpierw musisz tu wprowadzić flatheada. Okej, ten szyb chyba łączy oba pomieszczenia. Teraz przełącz się na drugą kamerę. Wyślij tam flatheada, a potem przełącz widok na drugą kamerę. Teraz przełącz się na drugą kamerę. Podepnij bota do fotela. A ja zamrożę go jednym takim demonem. Stara nazwa, nie pytaj. Nie jeśli wepniesz bota bezpośrednio do jego fotela. Potem mógłbyś tam wjechać czołgiem i nic. Kompletnie odcięty od bodźców. No, ale najpierw musisz tu wprowadzić flatheada. No, mamy go. Już się nie zerwie. Przypilnuje nam rezydenta. Wchodzę do głównej sieci. Możesz się wylogować. Jestem. Słuchajcie, lot jest grubszy niż się spodziewałam. Przebicie zajmie mi kilka godzin. A chcesz, żeby mnie wysmażyło? Posadź tyłek i ciesz się swoim pokojem. Turysta czy nie, właśnie pojawił się w lobby. A my wracamy do gry. Zabezpieczenia penthouse'u zdjęte. Trzy i pół godziny. Tym w mojej? Wiem. Teraz zapracuj na moje przeprosiny. Teraz? Serio? Ja pierdolę. Skupcie się! Safe! Tylko szybko. Młody Arasaka gdzieś mi zniknął. Jest w jakiejś martwej strefie. Zaraz go znajdę. A wy róbcie co trzeba. Tutaj, jest pod podłogą. Rozejrzyjcie się za jakimś przełącznikiem. Podpinaj osobiste i otwieramy. Daj mi chwilę. Nie wiem kto, ale postawili na nogi całą obsługę. Dwieście osób. Kurwa. Yorinobu wraca do apartamentu. Już prawie... Ach, poszło. Relik cały? Kurwa, za późno. Yorinobu zaraz tutaj będzie. Musicie się schować. No, spróbujcie w tym dużym filarze. Nie, do środka. Kurwa, wiem, że nie rozwiązuję. Dajcie mi pomyśleć. Jasna cholera. To niemożliwe. Saburo Arasaka? Co tam się odpierdala? Co? Czy wy wiecie, co to oznacza? Tutaj zaraz zaroi się od ochrony. Jesteśmy ujebani, słyszycie? Dajcie mi chwilę. Ja nie wiem, straciłam monitoring. Odcinają cały budynek. Czekajcie, mam coś. Przez okno, szybko. Już otwieram. Jestem drab... drabina. Nie. O kurwa. Nie, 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 nie teraz! Wykryli mnie!
Bug?